Dzień dobry, cześć. Czy można bać się grać w gry? Hmm, dobre pytanie. Normalnie jak pracujecie z dziećmi, czy wasze dzieci pracują z nauczycielem, albo bawicie się z dziećmi po prostu po godzinach, to jeżeli rzucacie hasło gra, to dzieci najczęściej reagują w ten sposób, iż mówią jej, super, fajnie, gra. Dzieci uwielbiają się bawić, dzieci uwielbiają tą nutkę niepewności i rywalizacji, ale no właśnie, jakie ale? Jest taka gra, która się nazywa Kaboom. Coś jak takie, wiecie, boom. U mnie na zajęciach ta gra często występuje w wersji boom wow albo kaboom i wow. W dużym uproszczeniu wygląda mniej więcej w ten sposób, że dzieciaki dzielą się na drużyny i losują różnego rodzaju karty z zadaniami i co jakiś czas w tych kartach pojawi się karta wow, która polega na tym, znaczy może inaczej, jej funkcja polega na tym, że otrzymują karty od przeciwników, czyli mają ich więcej. Ale mogą czasem trafić też na kartę boom albo kaboom, co znaczy, że wtedy oddają swoje karty. No i taka typowa reakcja dziecka najczęściej jest taka, że ojej, ojej, kaboom, albo tylko nie kaboom, dobra, mamy to kaboom i już puszczamy dalej te karty, ale dzieci wiedzą, że jest to tylko gra, zabawa i mało tego, wiedzą bardzo ważną rzecz, że tych kart kaboom i wow jest kilka w stosiku kart. To znaczy, że nawet jeśli oddadzą swoje karty przeciwnikom, to i tak za chwilę może się okazać, że to właśnie przeciwnicy te karty oddadzą im. I generalnie zabawa jest taka, wiecie, bez przegranych, bez wygranych. Jest gdzieś ta nutka rywalizacji, dzieciaki uwielbiają, często się domagają tej gry. No ale wyobraźcie sobie sytuację, że jest taka gra i dziecko panicznie boi się podnieść kartę, bo będzie tam kaboom. Ale no nie wiesz, czy jest kaboom. Ono nie wie też. Ani ja nie wiem, ani ono, ani inne dzieci. I inne dzieci mówią, hej, ale spokojnie, przecież nic się nie stanie, to tylko gra, to zabawa, przecież jeszcze możemy mieć wow. I lęk paraliżuje to dziecko przed podniesieniem tej karty. Czy to, to jeszcze może ktoś zrozumieć i powiedzieć, no dobra, może się po prostu boi tej przegranej. No ale co w sytuacji, jeśli gramy w grę, gdzie nie ma tej wersji kaboom, tylko po prostu jest taka karta, gdzie musisz zrobić jakieś zadanie, no i dziecko się boi, bo nie wie, czy uda mu się to zadanie zrobić. I lęk, totalny lęk paraliżuje takie dziecko. No właśnie. I teraz Czy to już nie jest objaw tego, że od tego dziecka wymaga się zdecydowanie za dużo, że to dziecko boi się popełnić błąd, że to dziecko boi się zaryzykować, gdzie wie, gdzie wspierają dzieciaki rówieśnicy, że to nic złego, to tylko gra, to tylko zabawa. Niestety często tak jest, że właśnie w domu te wysokie wymagania powodują, że dzieci mają totalny lęk przed popełnieniem błędu, przed popełnieniem no, błędu, nie chcę mówić zrobienia jakiejś porażki, tak? Bo to też myślę nieadekwatne słowo i dość, dość takie ciężkie i trudne, ale boją się. Tak samo jest w szkole. A co jak dostanę tą trójkę, dwójkę? Szkoła niestety nie ułatwia sprawy, bo szkoła funkcjonuje w systemie ocen i to jest ten problem, tak, że dostaniesz jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę, piątkę, zostaniesz w pewnym sensie oceniony. No i co dalej, jak dostanę tą piątkę, no to jest okej, ale wrócę do domu, jak ja powiem mamie, tacie. I tutaj poruszamy bardzo ważny aspekt. Jak ważne jest, aby wspierać nasze dzieci i nie narzucać im nadmiernych wymagań, bo taka prosta gra uczy dziecko, żeby jednak zaryzykować, żeby podnieść tą kartę, żeby nie bać się, a nawet jeżeli tam będzie ta karta z jakimś trudniejszym zadaniem, albo już niech będzie ta karta boom, że muszę oddać te karty, to przecież gra toczy się dalej, życie toczy się dalej i okej, mogą się pojawić inne zadania, inne fajne rzeczy. Nie jest to powód do tego, żeby bać się odważyć na kolejny krok. I może wydawać się Wam to abstrakcją, ale co jakiś czas pojawiają się takie dzieci, które mają przeogromny lęk właśnie przed oceną, przed zaryzykowaniem, przed zrobieniem błędu. Tu mogłabym jeszcze Wam dorzucić przykład ucznia, który na przykład robi jakieś zadanie i, i jak to się mówi, wyszedł poza linijkę, bo się nie zmieścił z jakimś słowem, żeby je zapisać, albo nierówno coś zrobił i jest panika i lęk, bo wyszedłem poza linijkę. No i okej. Ja zawsze mówię, no w głowie jest najważniejsze. Ćwiczymy tutaj w książce, w ćwiczeniach, w zeszycie, żeby utrwalić to, ale to nic się nie stanie, jeżeli to nie do końca będzie prosto. Szkoła niestety potęguje to, bo dzieci są oceniane. To nie jest tak, żebyście też mnie źle nie zrozumieli, że wszystko, że, że dzieci mają robić ciągle jakieś błędy i to będzie okej, będzie nagradzane. Nie. My chcemy, żeby te dzieci solidnie wszystko wykonywały, ale jest zbyt duża presja moim zdaniem, zbyt duży nacisk na to, żeby wszystko było idealnie.
I jak te dzieci później, jako nastolatki, jako dorośli, mają odważyć się na kolejny krok? Mają próbować osiągać jakieś swoje marzenia i cele, jeżeli już we wczesnym wieku boją się, że ktoś ich skrytykuje, że coś się nie uda, że być może nie spełnią czyichś oczekiwań. I takie rzeczy już wychodzą na tak prostych rzeczach, jak najprostsza gra. I mimo wsparcia rówieśników, mimo wsparcia nauczyciela, widać ten ogromny lęk. Mimo że dzieci i nauczyciel mówią: hej, nic się nie stanie, hej, jeszcze sytuacja do odrobienia, a jak nie, to jest tylko gra, powtarzamy, bawimy się. Następnym razem zrobimy jeszcze coś innego. To ma być zabawa, to ma być coś przyjemnego. A jeśli nawet oddam te karty, to okej, być może następnym razem te karty odda drużyna przeciwna. Raz my, raz oni. Zostawiam Was z tym przypadkiem. Pomyślcie, jeśli jesteście rodzicami, jeśli jesteście nauczycielami, obserwujcie swoje dzieci, swoich uczniów, czy nie mają tego lęku, tego ogromnego lęku przed popełnieniem błędu, przed oceną. Wspierajmy, wspierajmy dzieciaki, budujmy ich odwagę, pewność siebie i umiejętność tak naprawdę podnoszenia się z tych, nie chcę mówić porażek, bo trudno nazwać grę tutaj porażką, ale kiedyś w życiu to będą jakieś niepowodzenia. Okej, życie toczy się dalej. Trudno, potknąłem się, coś nie wyszło, następnym razem spróbuję inaczej. Ale ta gra pokazuje też jeszcze jedną rzecz, że nie wszystko zależy ode mnie. Czasem to po prostu kwestia kart, kwestia drużyny. Ale to wcale mnie nie definiuje jako człowieka i wcale mnie to nie przekreśla. I to jest bardzo ważne, żebyśmy budowali tą pewność siebie w naszych uczniach i w naszych dzieciach. Dobrego dnia.